Dzień dobry, jestem Lucy i chciałabym opowiadać o ósmym zadaniu. Po prawidłowym ułożeniu pięciu elementów układanki tworzą one prostokąt z działaniem, która z poniższych liczb może być wynikiem tego działania. Więc musimy najpierw postawić 1, ponieważ to jest początek. No i albo dodajemy 0, albo dodajemy plus potem. 2 nie możemy, bo to jest koniec. Więc najpierw spróbujmy dodać plus. Jak dodajemy plus, to teraz tylko możemy dodać 2 i po 2 tylko możemy dodać drugie 2, a 0 to już nigdzie nie można. Więc musimy na początku 1 i potem 0, więc wyjdzie nam 10 i dodajemy 2 i 2, więc jest 22, więc 10 dodać 22 równa się 32, więc zaznaczymy B. Jak lubisz ten film, to subskrybuj i kliknij łapkę w górę. Dziękuję, do widzenia!